W międzypokoleniowej klubokawiarni przy Anielewicza, miejscu, które powstało w ramach budżetu partycypacyjnego, odbyła się konferencja prasowa. Ruszyła właśnie trzecia edycja budżetu. W tym roku my, warszawiacy, otrzymaliśmy pięćdziesiąt osiem milionów złotych do zagospodarowania. Takie między innymi projekty zgłaszaliśmy w ubiegłym roku. Teraz już od szesnastego listopada do piętnastego stycznia przyszłego roku, czyli przez dwa miesiące, możemy zgłaszać projekty do budżetu dwa tysiące siedemnaście. Doświadczenia z pierwszych dwóch edycji projektu pozwoliły na wypracowanie jeszcze lepszych rozwiązań dla miasta i warszawiaków. Droga, jak widać, musi zostać wybudowana od razu porządnie. Tym razem w Ursusie, w Ośrodku Kultury, kolejne warsztaty dla najmłodszych z cyklu Budujemy Warszawę dwa tysiące trzydzieści. Takie zajęcia odbywają się w wielu dzielnicach. Te animacyjno-konstruktorskie prace nawiązują ściśle do budowania strategii rozwoju naszego miasta na najbliższe piętnaście lat. Dzieci od czterech do dziesięciu lat będą już wkrótce coraz aktywniej uczestniczyć w rozwijaniu swojego miasta. Niektóre za piętnaście lat może właśnie tym się zajmą. Dlatego warsztaty budzą duże zainteresowanie wśród tych, którzy już teraz chcą widzieć, jak działa miasto. Kończy się rok ogłoszony rokiem Jana Potockiego, pisarza, dramaturga, polityka, historyka i podróżnika. Jego najsłynniejszym chyba dziełem jest rękopis znaleziony w Saragossie. To dwanaście wspaniałych ilustracji do tego dzieła. Powieści zbudowanej metodą szkatułkową, której przeplatające się w czasie i przestrzeni opowieści inspirowały wielu twórców. W Zamku Królewskim otwarto wystawę poświęconą Potockiemu. Są tam obrazy, dokumenty, rękopis rękopisu i wiele pamiątek po tym niezwykłym człowieku. Warto zajrzeć do Biblioteki Królewskiej. Przed Pałacem Kultury i Nauki wielka kolejka. Kolejka do mobilnej stacji krwiodawstwa. Tym razem honorowi krwiodawcy dodatkowo otrzymali torby słodyczy od festiwalu czekolady i słodyczy. A na festiwalu najsłynniejsi twórcy prezentowali motyle i kwiaty, torty i lizaki. Wszystko, co tylko można wykonać z tak zdawałoby się nietrwałego medium, jakim jest czekolada i cukier.
Były pokazy robienia i dekorowania słodkości, ale nam najbardziej podobała się czekoladowa kolejka, jak z baśni czy marzeń Dyzia. Kino, nie tylko dla dzieci, też było mocno reprezentowane. Szermierka, dyscyplina sportu z wielkimi tradycjami. Na terenie Akademii Wychowania Fizycznego odbyły się dwudzieste drugie już Mistrzostwa Polski w szermierce na wózkach. Wzięło w nich udział ponad pięćdziesiąt zawodniczek i zawodników. Żeby wszyscy mieli równe szanse, wózki są bardzo starannie mocowane na specjalnej planszy szermierczej. Odległości zostają precyzyjnie ustawione. Przy okazji mistrzostw odbyło się wiele prezentacji i pokazów.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.